Pomysł to nie nowy. Już kilka lat temu władze miasta przymierzały się do ustawienia parkomatów wzdłuż ulicy Kościuszki na odcinku od Wigierskiej do Dwernickiego i wokół parku. Teraz Urząd Miejski oraz zarządzająca ulicami Miejska Dyrekcja Inwestycji przygotowały projekt uchwały, którą radni zajmą się na przyszłotygodniowej sesji.
Zasadniczym celem wprowadzenia strefy płatnego parkowania jest uporządkowanie ruchu na parkingach w centrum miasta i, ta, i umożliwienie mieszkańcom właśnie znalezienie miejsca parkingowego właściwie na bardzo obciążonej ulicy Kościuszki, i tutaj przed ratuszem miejskim, żeby te, te wprowadzenie strefy płatnego parkowania ma na za zadanie w, um, umożliwić dotarcie mieszkańcom do instytucji, które znajdują się właśnie przy ulicy Kościuszki, przy, przy ulicy Mickiewicza, chociażby Urząd Miejski.
W tym roku na zlecenie ratusza zostały przeprowadzone badania, według których w godzinach szczytu parkingi na ulicy Kościuszki obciążone są aż w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. Znalezienie tam miejsca na postój graniczy z cudem.
Nie ulega wątpliwości, że miejsca te są w dużym części blokowane przez pracowników instytucji tutaj zlokalizowanych, czyli od rana do, ten, do godziny tam piętnastej trzydzieści, szesnastej są zajęte przez samochody pracowników. Chcemy poprzez właśnie prowadzenie tej strefy płatnego parkowania wyeliminować te samochody i zwiększyć efek-, zwiększyć efektywność wykorzystania miejsc parkingowych.
Według wyliczeń w płatnej strefie znalazłoby się czterysta osiemdziesiąt miejsc parkingowych. Pierwsza godzina postoju kosztowałaby złotówkę, druga złoty dwadzieścia, trzecia złoty czterdzieści, a czwarta i następne znowu złotówkę. Dla kierowców, którzy nie chcą płacić, przygotowanych będzie trzysta sześćdziesiąt miejsc na bezpłatnych parkingach, zlokalizowanych na tyłach ulicy Kościuszki. Gotowe już wokół apartamentowca Serce Suwałk i przy trzecim liceum ogólnokształcącym oraz szkole muzycznej.
W przyszłym roku chcemy rozpocząć budowę parkingów wokół szkoły muzycznej. Będzie to, powstanie tam sto osiemdziesiąt nowych miejsc parkingowych i od tego, jak, jak ukształtuje się kwota po przetargu, wartość tego zadania po przetargu, będzie zależało to, czy będziemy w stanie tą inwestycję dokończyć w przyszłym roku i całkowicie zamknąć, czy też będziemy musieli to rozłożyć na, na dwa lata.
Jeżeli radni przyjmą uchwałę w sprawie strefy płatnego parkowania, od czerwca suwalczanie i przyjezdni będą musieli sięgnąć do kieszeni. Roczne wpływy do kasy miejskiej szacowane są na czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych.